Bez. Bo ja nie.
Samojebka bezy.
Już?
Samojebka bez.
To jest film czy samojebka? Taki jest wstęp.
Samojebka.
Samojebka czy film?
Samojebka. Film.
No i to jest wstęp
To jest grubo powiem ci.
do filmu Samojebka. Selfie. No teraz daj tak. Cześć kochani. Są trzy zasady samojebki.
Zobacz, dalej, zobacz, ją czuli, wiesz.
Początek.
A
Być przypudrowanym. Nie ma świecenia się w strefie T.
To który jest twój?
2. Odpowiednia odległość ręki od twarzy.
Dobra.
Jeśli macie jakąś zjebaną twarz, najbardziej w ogóle odpierdólcie tą rękę na maksa. Jeśli macie jakąś twarz w miarę ogarniętą, możecie sobie pozwolić na zgięcie łokcia, ale to nie zawsze. Światło. Światło jest najważniejszą rzeczą. Jeśli macie sztuczne, jeśli robicie przy sztucznym świetle, starajcie się jak najbliżej zbliżyć lampy.
Ten tego?
Jeśli robicie przy naturalnym, albo przy oknie, albo przy w ogóle na zewnątrz, to jest super.
Ale spróbuj.
Wtedy wasza twarz jest rozświetlona, nie widać zmarszczek, nie widać niczego, jest wszystko spoko. I co? I wasz ulubiony profil. Jeśli jesteście lepsi z profilu prawego, to robicie z tego profilu, czyli od góry, tak, jakoś sobie tak nastawiajcie.
Który jest prawy? Który jest
Jeśli macie lepszy profil lewy, to robicie z lewego. Zawsze róbcie z tego profilu, z którego jesteście lepsi.
Słucham?
I co jeszcze?
No nie, no nie wiem, którego wolisz, no to jest ten, no to masz ten.
I co? I uśmiech pełną parą i bądźcie trzeźwi, to jest najważniejsze. I oczy wam się nie mogą świecić i oczy wam się nie mogą zamykać.
To jest spróbuj. To jest pół na pół.
Macie być najpiękniejsi na selfie. Selfie to jest najważniejsze zdjęcie roku. Najważniejsze zdjęcie tygodnia, najważniejsze zdjęcie dnia. Selfie to jesteście wy. Czyli to, co tak naprawdę kochacie najbardziej, czyli jesteście narcyzami.
W sprawie mojej selfie.
I selfie. Selfie jest czymś naprawdę ważnym. I nigdy pamiętajcie, nie pijcie alkoholu.
Jego. Piękna samojebka teraz.
Ej, widziałeś, co ona zrobiła?
I z boku. Nie, z góry. Z boku, z góry.
Z boku, z góry robię dobry. Słyszałeś to? Tak koniec?